Witam Was na czytaniach miłosnych dla singli. Od ostatnich takich czytań minęło już trochę czasu, więc pomyślałem, że może najwyższy czas zrobić kolejne. Zobaczyć, jak się układają energie. Czytania będą miłosne, tak jak powiedziałem, dla singli. Będziemy, będziemy patrzeć. Właściwie głównym takim zadaniem, głównym celem, jaki sobie nałożyłem, to tak by skonfrontować Was w kontekście Waszych docelowych partnerów, tego, kogo przyciągacie, tego, kogo szukacie i zobaczyć, jak, jak, jak Wy się ułożycie, tak, w tym połączeniu, w takiej kumulacji Waszej energii i energii tej drugiej osoby. Czytanie będzie ogólne oczywiście, więc może ze, nie ze wszystkimi rezonować. Ja myślę też, że to będzie tak naprawdę czytanie dotyczyło takiej sfery emocjonalnej, takiej typowo kielichowej, czyli nastawionej właśnie na relacje z drugą osobą. I dla niektórych osób, tak mi tak sądzę, może nawet nie, nie tylko dotyczyć um, relacji stricte miłosnych, romantycznych, ale też przyjacielskich. Um, Przechodzimy teraz do czytania dla wodnika. Okej. Dobra, pierwsza karta, którą e, odsłonię, będzie mówiła o... To będzie wasz sygnifikator, wasze miejsce w tej sytuacji, oczywiście w kontekście tych e, czytań miłosnych, emocjonalnych może nawet, może to będzie lepsze słowo. Jest bardzo mocna karta transformacji, czyli śmierci, odejście od czegoś. Trzeba pamiętać, że potrzeba zmian czasem w życiu jest najsilniejszym impulsem, który nas popycha do działania. Czasem nas, czasem nas zatrzymuje przed działaniem. Wtedy mówimy o strachu przed zmianą.
Natomiast e, wydaje mi się właśnie w kontekście tych, jakby tych czytań, tak, tej tematyki, że ta karta tutaj, o, światło tak pada, że trudno mi ustawić tą kartę w odpowiedniej pozycji. E, ona, ona jakby mówi o waszej gotowości, aby coś od czegoś się odciąć, zostawić coś za sobą, bardzo zdecydowanie e, i wejść w coś nowego, trochę jako takie, e, taka czysta karta. Nie można być tak do końca czystą kartą e, w życiu. To jest, to jest niemożliwe, ale można trochę tak zagrać w taką grę z samym sobą. Spróbować otworzyć się na coś nowego. Oczywiście jakby kiedy chcemy otworzyć się na coś nowego, to jest bardzo ważne, aby pamiętać, że wtedy nie wierzymy swojemu instynktowi, bo instynkt ma to do siebie, że będzie nas wkładał ciągle w te same sytuacje, które już znamy i w których się dobrze czujemy. Tak będziemy dążyć do powtarzania schematów. Jeśli chcemy zacząć coś nowego, musimy bardzo świadomie od tego instynktu e, się odgrodzić, dystansować się do niego i na, jakby z pozycji rozumu i rozsądku e, wchodzić w sytuacje, w które sami nigdy wcześniej byśmy się nie zdecydowali wejść. To jest bardzo ważne, e, bo wtedy ma szansę jakby zakończyć się sukcesem. Ciekawa pozycja. Taka, mam trochę wrażenie, że wbrew pozorom niejednoznaczna, tak jakbyście byli na granicy i pytanie teraz, w którą stronę na pewno pójdziecie. Czy, czy spróbujecie czegoś nowego, czy zatrzymacie się tak naprawdę i wrócicie do tego starego. Myślę, że, myślę, że na razie jeszcze nie wiadomo, jaka jest odpowiedź. Zobaczmy teraz tą kartę, która reprezentuje waszego docelowego partnera, tego, kogo szukacie. Osobę, która gdzieś, którą gdzieś przyciągacie. I jest piątka monet. Piątka monet mówi o rozgoryczeniu, o poczuciu straty, o, chyba najmocniej jako o osobie mówi o, o kimś, kto em, doświadcza takiego e, bycia odrzuconym przez innych, przez świat, który go otacza, też przez e, pewien rodzaj dostatku i obfitości. Myślę, że gdy mówimy tutaj o właśnie o osobie, jako o jakimś docelowym partnerze, czyli skupiamy się tak naprawdę na tych jego atrybutach e, relacyjnych, na ile nadaje się do związku, tak w cudzysłowiu, nadaje się. To piątka monet może sugerować trochę taką osobę um, głodną, głodną emocji, może trochę wiszącą na innych osobach nawet. E, kogoś, kto będzie bardzo mocno e, próbował wzbudzić waszą sympatię właśnie poprzez może smu- smutek, poprzez wzbudzenie współczucia.
e, pokazanie e, tych trudnych aspektów swojego życia, swojej osoby e, i może prezentować to, bo często tak się właśnie dzieje, w takiej tonacji, że to jest prawda, że to jest prawdziwe życie, że, to, że, że, że ból, jakiś smutek, mm, jakaś pustka emocjonalna może, że to jest prawda, to jest autentyczność i to jest wielka wartość. Czy tak jest? Niekoniecznie oczywiście tak być musi. Na pewno mamy osobę, która, e, to jest też istotne przy piątce monet, e, ma bardzo mocno określoną tożsamość, tak? On bardzo mocno identyfikuje się właśnie z tym rozczarowaniem, z tym poczuciem braku. Myślę, że chodzi tu o brak miłości, tak? Chociaż to jest piątka monet, a więc żywioł ziemi, a więc żywioł materialny i czasami może oznaczać po prostu osobę, która jest niezamożna na pewno. Natomiast e, ja raczej interpretuję to właśnie w kategorii takiego poczucia bezpieczeństwa psychicznego. Zwłaszcza, że te sfery, tak, poczucie bezpieczeństwa materialnego i poczucie bezpieczeństwa emocjonalnego, psychicznego są ze sobą e, bardzo powiązane. Zobaczmy, e, co was przyciąga mimo to do tej osoby. Co to jest? Siódemka mieczy. Ja mam wrażenie, że to jest jakaś nieszczerość, że to jest jakaś poza, jakaś maska, którą ta osoba może przybie- przybrać, przybiera, być może na potrzeby tego, aby was do was e, ściągnąć do siebie. Tak jakby instynktownie wyczuwała to wasze zawahanie i to, że trochę nie wiecie, w którą stronę skręcić i jakby budziła się w nim, budziło się w nim takie poczucie, że być może uda się was ściągnąć do siebie. Tylko właśnie siódemka mieczy sugeruje, że tutaj jednak jest jakiś rodzaj nieszczerości, jakiś rodzaj może nawet knucia. To nie musi być, wiecie, coś takiego złowrogiego bardzo, w taki sposób, wiecie, um, intencjonalny, tak? To nie musi być jakieś kłamstwo, które jest takie realizowane e, z premedytacją. To może być pewnego rodzaju taka e, manipulacja mentalna, mm, która bardziej może wynikać z charakteru, e, może nawet nie być tego świadomy. Tak jak powiedziałem, jest tak bardzo za, w tym swoim świecie tkwi, w tym swoim punkcie widzenia, że czegoś mu brakuje, że coś mu się należy. Tak? Siódemka mieczy to, to, to trochę potwierdza, um, że jakby możecie jawić się trochę jako osoba, która absolutnie powinna dać mu to, bo to jest autentyczne, to co powiedziałem wcześniej, ten element autentyczności. To trochę paradoksalnie, że przy siódemce mieczy pojawia się ten wątek autentyczności, Ale wydaje mi się, że często tak właśnie jest. W takich trochę szemranych grach e, relacyjnych, że właśnie gdy tej autentyczności brakuje, to często sugeruje się, że właśnie nie, że właśnie jest jej bardzo dużo. Dobra, ciekawe, ciekawe, co was w takim razie przyciąga do tej osoby. I mamy dziewiątkę monet. Myślę, że tak naprawdę em, czujecie, że możecie dać, że macie na tyle dużo, że gdybyście się podzielili z tą osobą, to fajnie, że tu się pokazały monety, bo to właśnie sugeruje, że jest ta faktycznie ta nić, jest jakieś powiązanie, jest jakieś dobro, dobro wspólne, e, macie coś wspólnego, połączenie na tym poziomie ziemskim. Jest jakieś tutaj zrozumienie, ja mam wrażenie, że jakaś empatia z waszej strony tutaj idzie. E, myślę też takie, taka pewność siebie, takie pozytywne osadzenie się w swoim życiu, w swoim świecie, w swojej wartości. E, to wam to powoduje też, że być może bardziej, e, nie wiem czy łaskawie to jest dobre słowo, ale z większym zrozumieniem możecie podchodzić też do, do innych ludzi właśnie, z większą empatią. Bo czujecie, że macie co dać, macie się czym podzielić, tak, i tak nic nie stracę. E, zastanawiam się, czy też pewien taki rodzaj e, może poczucia wartości ta relacja może w was budować właśnie z tego, że taki będziecie mieli wizerunek siebie. Taki wizerunek kogoś, kto jest e, hojny. Może tak być, w sensie możecie być naprawdę hojni, nie twierdzę, że tylko ten, ale może być może ważnym elementem i ważnym tematem jest to, że mm, uważacie, że powinniście tacy być, że to jest coś wartościowego i w jakiś sposób jakby łakniecie tej możliwości zrealizowania się jako, nie wiem, ta, ta, ta pomocna dłoń, powiedzmy. Nie wiem, czy to jest do końca bezpieczne, czy to jest wchodzenie na dobre tory. Ta, ta śmierć mi tutaj teraz w tym kontekście tych trzech kart pozostałych, ona trochę mi zaczęła złowrogo się tutaj jawić, jako taka trochę przestroga, tak? Bo karta śmierci może być też przestrogą. Przed zmianą, przed zmianą niekoniecznie najlepsze. Zobaczmy, um, z czego najlepiej zrezygnować w ramach tej relacji. Paź mieczy. Mm, no właśnie ta pewność siebie chyba. Paź mieczy mówi o takiej pewności siebie trochę niezdrowej, trochę o zadufaniu, o takim poczuciu własnej wyższości, e, która, która wynika z tego, że jesteśmy błyskotliwi, dużo widzimy, umiemy z taką pewną łatwością wchodzić w różne sytuacje e, i zawsze się w nich odnajdujemy.
Lepiej bądź gorzej, ale e, myślę, że paź mieczy ma tą taką unikalną zdolność, aby nawet jeśli coś nie wyjdzie po jego myśli, to on i tak będzie miał dobre samopoczucie, tak? On sobie to i tak jakoś przetłumaczy w swojej głowie, że wszystko dzieje się okej, tak? To nie jest moja wina. Um, Paź mieczy ma też tą zdolność, i to jest istotne chyba tutaj, aby nazywać rzeczy po imieniu, tak? Mówić prawdę prosto w oczy, czasem prawdę, która jest bardzo bolesna. E, mam wrażenie, że tu jest jakaś sugestia, aby zrezygnować z pewnej konfrontacyjności, może nawet z pewnego rodzaju takiej właśnie szczerości, takiej do bólu. Bo to tutaj nie zadziała, bo tutaj nie zadziała. Dlaczego? Bo tutaj mamy siódemkę mieczy, czyli to partnerstwo w komunikacji. Um, ta uczciwość na przestrzeni słów, jakby na przestrzeni jakby tego, co mówimy, tak? E, nie zadziała. To będzie jakaś podwójna gra tylko wtedy. Więc ja bym tutaj czytał to jako taką sugestię: zdystansuj się, e, po prostu się zdystansuj dla własnego bezpieczeństwa. No i zobaczmy w takim razie, co będzie najważniejsze, na czym należy się skoncentrować. Mhm. Znowu mówią, znowu mówią, e, znowu są miecze, znowu jest żywioł powietrza. Mam wrażenie, że ten, to czytanie tak bardzo działa jako jakiegoś rodzaju przestroga. Piątka mieczy mówi, wiesz co, e, skoncentruj się na konfliktach, na tym, e, co was tak naprawdę dzieli, co was nie łączy, e, bo te piątki tutaj nie są przypadkowe, tak? Istotne, istotne jest to nieporozumienie, istotne są te kłopoty. Może fakt, jeśli tak rzeczywiście gdzieś między wami być, że gdzieś dominują konflikty i ta relacja jest trochę taka mm, dzika w cudzysłowiu, nieokiełznana, to odczytaj to we właściwy sposób. To znaczy te konflikty nie biorą się z niczego. Może naprawdę nie ma tutaj dopasowania, skoro na tym macie się skupić. To znaczy, że to jest jakaś przestrzeń, w której jest ziarno prawdy na temat tej relacji. Eee, I na, czy wy to ziarno zignorujecie, tak? Będziecie bez końca szukali tej komunikacji, paź mieczy, czy, czy właśnie jakby powiecie, okej, skoro to nie działa, no to, no to okej, no to nie, po prostu, tak. Nie ma sensu dłużej w to wchodzić, to zależy od was. Oczywiście, ale ja to w summa summarum widzę jako pewnego rodzaju przestrogę. No zobaczmy w takim razie wynik, tak? Co będzie lekcją. Eee, jaki będzie cel tej relacji dla was? Dwójka mieczy. Mhm. E, dwójka mieczy mówi o konflikcie, mm, który trzeba rozwiązać.
Chociaż nie przyjdzie nam to z łatwością, nie będzie to przyjemne i może nawet się wydawać, że nie doprowadzi nas to do niczego, e, wiecie, nie będzie tego momentu ulgi, tego, tego, tego poczucia, że postąpiłem, postąpiłem dobrze, tak? Bo gdzieś z tyłu głowy zawsze będzie, a może ta druga opcja była lepsza. E, ale dwójka mieczy faktycznie mówi znowu o staniu na rozdrożu. Natomiast e, to, co jest istotne tutaj, to to zwrócenie uwagi na to, jak wiele zależy od was. E, i jak bardzo mamy zamknięte oczy, tak, które sugerują z jednej strony, że trudno jest zobaczyć kontekst, ale z drugiej strony musimy skupić się na tym, co jest w, na, w, w samym naszym środku, co leży w sercu naszych intencji, czego my tak naprawdę potrzebujemy. E, powiedziałbym też, że ta dwójka mieczy paradoksalnie jednak sugeruje jednak pozostanie w pojedynkę, tak? Mm, powrót trochę do stanu wyjściowego. E, coś musicie przemyśleć ewidentnie w ramach tej relacji e, na swój własny temat. Tak mi się wydaje, że paradoksalnie bardziej chodzi o was niż o tą drugą stronę. E, abyście mogli faktycznie tą kartę tej, tej transformacji e, potraktować jako jakiś atut swój, tak? Jako kartę przymierza. Czegoś nie widzicie, nie? I to coś musi być zobaczone i mam wrażenie, że zobaczycie to wtedy, jak już się odseparujecie i zostaniecie sami w tym. Okej, słuchajcie, no e, specyficzne czytanie, jak na czytanie związkowe, ale też mam wrażenie, że bardzo e, jakby mające duży potencjał, tak, do takiego, mówi, mówi dużo rzeczy o tym, co dzieje się pod spodem, co się burzy pod spodem, o jakichś energiach, które pracują w was e, i które wchodzą w kolizję, tak, z, z otoczeniem. W tym wypadku z jakąś potencjalnie drugą osobą, drugą połówką. E, zostawiam was z tym. Jeśli to czytanie było dla was inspirujące, to dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Możecie zostawić lajka pod filmem, zasubskrybować kanał, jeśli tego nie robicie, tak, zachęcam was gorąco. I e, jeśli jesteście zainteresowani, to oczywiście też zapraszam was do czytań indywidualnych. Wszelkie wskazówki są w opisie pod filmem, pod spodem. E, I do usłyszenia kolejnym razem. Cześć.